Wow! Jedziemy, uwaga, patrzcie. Tutaj mamy plecaki, 40 kilo albo więcej.
Nie puść,
O! Wow! A, jedzie. Nie jedzie. Wow!
To właśnie tam są szwedzkie maszyny kaseta.
Widzicie? Widzicie? Wow.
Ja jestem zaimponowany.
Wow.
Polecam Willy.
Dobry sklep. Fajny by był w Polsce, no wiadomo, ceny wyższe, ale fajny i tak, fajny produkt.
Chociaż mają mało, mało takich, wiesz, polskich rzeczy, to jest słabe.
Mają Kraków.
Okej, mają Kraków.
Słuchajcie, taka historia, że dzisiaj mieliśmy iść do muzeum, spaliśmy, ale po prostu był taki chilling i trzy razy kąpiel, bo gorąco.
I Harnasia.
I nie idziemy, jedziemy na Stare Miasto zobaczyć i
4, 5. I wracamy.
wracamy na to samo jezioro, ale inne miejsce, lepsze. Nie, to jest taki lak tutaj na końcu, to jest jakoś przewidziane, żeby to nie uciekło, nie? A, no tak, zapomniałem, jak się wyjść. Dobra, koniec. Cześć.